Was bardzo serdecznie w najnowszym filmie. Dzisiaj będzie mowa o ciuchach, a dokładnie o zamówieniu internetowym, który poczyniłam na stronie ebutik.pl. Tak, ebutik.pl. Tak naprawdę nie jestem powiązana z tą firmą w żaden sposób, po prostu moja psiła dała mi cynkola, że są t-shirty po 7,99 i po prostu ja na takie promocje jestem łasa, więc od razu weszłam na stronę i zobaczyłam, co mają tam ciekawego. Zamówiłam dosyć dużo koszulek, ale również mam inny rodzaj ubrań, więc jeśli jesteście zainteresowani, jak wyglądają te ubrania, na co się zdecydowałam, to zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Jeśli chodzi o ten film, chciałam Wam zrobić takie typowe mierzymy, ale niestety nie pokażę Wam się, jak w nich wyglądam, ponieważ no, nie wyglądam w nich tak, jakbym chciała. I tak naprawdę te koszulki też mają dużo do życzenia. I niektóre muszę po prostu przerobić, bo fason kompletnie jest niekobiecy, więc tutaj pokażę Wam je po prostu tak, jak zazwyczaj pokazuję Wam ciuchy. I ogólnie jeszcze tak tytułem wstępu kupiłam tak naprawdę te koszulki dlatego, żeby mieć jakieś pole manewru, jeśli chodzi o nagrywanie filmów, ponieważ czasami jest tak, że jednego dnia uda mi się nagrać 3 filmy i po prostu muszę zmienić ten outfit, aby po prostu coś się działo, więc tutaj stwierdziłam, że koszulki to najlepszy sposób na zmianę outfitu do filmu, ponieważ widzicie mnie tylko od pasa w górę. I to tyle tytułem wstępu. Przechodzę, bo dosyć sporo tych ubrań mam. Ogólnie była tam bardzo duża przecena i te ciuchy naprawdę kosztowały tak jak na tych chińskich stronach. Pierwszy będzie sweterek, który kosztował 13 zł, 12,99 w rozmiarze XL. Nie mogłam go nie wziąć, ponieważ no sweterek, no tak naprawdę materiał, z którego jest wykonany, jest zapewne 100% sztuczny, no ale raz na czas można sobie na coś takiego pozwolić i jest to sweterek z kotem. Jak możecie zobaczyć, on jest dosyć krótki, on mi sięga w pas i po prostu jest też dosyć szeroki, jeśli chodzi tutaj o obwód, ale ogólnie rzecz biorąc, jak na sweterek za 13 zł, to po prostu żal było nie wziąć, z fajnym motywem. Teściowa stwierdziła, że jeszcze jestem w takim wieku, że mogę sobie takiego kota jeszcze ubrać, więc cóż tu więcej chcieć z takich fajnych, naprawdę fajnych rzeczy.
Jest czarna taka narzutka, to nie jest sweterek, bo to nie ma guzików, tylko to jest taka narzutka czarna z takim tutaj wodospadowym przodem i w sumie tą bym mogła Wam pokazać, jak ona się prezentuje na mnie, bo to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Ogólnie do mojej sylwetki jakiś top i tego typu sweterek, narzutka i outfit gotowy, a akurat czarnego nie miałam. Materiał jest na pewno z dodatkiem jakiegoś elastanu albo lajkry, ponieważ się tak troszeczkę tutaj rozciąga, dlatego wiem, że on się też nie zmechaci w praniu, więc tutaj z racji na to, że brakowało mi tego typu ubranka, to sobie zamówiłam i on tutaj niby na metce ma napisane, że kosztował 60 zł, jest w rozmiarze 42, a on kosztował chyba koło 30 zł, wydaje mi się, więc cena bardzo atrakcyjna i luka w mojej garderobie została zaklejona, że tak powiem. A teraz przechodzę do t-shirtów, których jest dosyć sporo. Mam nadzieję, że tak się wymawia słowo t-shirt, <laughs> ale rozpocznę sobie takie, ułożyłam od najfajniejszego do najmniej ciekawego i one wszystkie kosztowały 7,99. Pierwsza koszulka to koszulka w kolorze białym z tak założonym rękawkiem i tutaj z taką grafiką, pistolety i róże, widzicie napis i to jest najlepsza koszulka, którą tutaj zamówiłam, która najbardziej mi się podoba. Jest dosyć długa, sięga za pupę, do rurek, do jeansów, super sprawa, więc tu nawet mi w niej nie przeszkadza to, że ma tak bardzo zabudowany dekolt, więc jej nie będę ruszać, więc za 7 zł, moi drodzy, za 8 zł, cóż tu więcej chcieć. Kolejna jest również taka, powiedzmy, trochę infantylna, ale bardzo mi przyciągnęła uwagę ta grafika, czyli ten kot w okularach. On ma jeszcze tutaj taką kokardę na głowie, również bardzo fajnie wykończony tutaj dekolt i te oto rękawki, taki standardowy, również dosyć długa koszulka, więc naprawdę bardzo fajnie. Kolejna, mam tu jeden wieszaczek i tak, żeby było lepiej zaprezentować, będę je nakładać, te koszulki. Kolejna jest w kolorze takim miętowym, niebieskim. Od kiedy jestem blondynką, to zauważyłam, że właśnie niebieskości, granaty strasznie pasują mi, więc przekonałam się do nich i stwierdziłam, że sobie właśnie taką koszulkę zamówię. Ona również jest fajnie zrobiona, jakość bawełny jest bardzo dobra, ma dodatkowo czarną lamówkę, więc jest bardzo kobieca ta koszulka i tutaj z taką grafiką myślę, że również będzie się bardzo dobrze nosić.
Kolejna jest taka, że zaplątały mi się metki. Kolejna jest szara. Również bardzo dobry materiał, bardzo miękka bawełna, klasyczny taki krój, taki z troszeczkę może ściętymi tymi rękawami, z taką oto grafiką, nadrukiem, więc ona jest troszeczkę cieńsza aniżeli te pozostałe. Kolejna jest już taka bardziej do filmów, ponieważ tutaj się coś dzieje, mamy taką wstawkę z koronki, jest w kolorze różowym, również bardzo fajnie przycięty rękawek, napis złoty na czarnym tle, więc ta koszulka jest już troszeczkę krótsza, ale również bardzo fajna. Myślę, że do filmów super się nada. Ta jest odjechana w takim dosyć niestandardowym kroju, że tak powiem, ale stwierdziłam, że zaryzykuję i to jest taka bluzeczka, która ma, jak widzicie tutaj, rękaw tak wycięty, więc jeśli ją mamy na sobie, to tutaj ramię jest odsłonięte. Jest takiego dresowego materiału, jak możecie zauważyć, i z tyłu jest dosyć specyficzna, ponieważ ma takie ogromne wycięcie, więc muszę popracować nad moimi plecami, żeby móc w niej wyjść na światło dzienne do ludzi. Ale ogólnie rzecz biorąc, koszulka ciekawa, więc na pewno ją w filmach niebawem zobaczycie. Kolejna bardzo mi się spodobała na modelce i to jest taka tunika długa, ale dosyć przylegająca. Koszulka taka właśnie długa, z dekoltem również takim bardzo wysoko zabudowanym i tu rękaw jest jak przy klasycznym takim t-shircie męskim, więc tu myślę właśnie już przy tej bluzce, żeby założyć go, po prostu zrobić tutaj taki mankiecik, jakoś tutaj go przyczepić, więc tu będę kombinować. I ona jest również ze złotym napisem i jest naprawdę bardzo długa i ma tutaj jakieś sajgonki napisane w różnych językach, więc mam nadzieję, że tutaj nie jest nic obraźliwego napisane. I ogólnie rzecz biorąc ona jest w rozmiarze L i ogólnie większość z tych koszulek jest w rozmiarze L. Ta akurat teraz, którą Wam pokażę, i kolejna jest w rozmiarze M i to są najsłabsze ogniwa, że tak powiem, jeśli chodzi o te zamówienia, bo na stronce były zaprezentowane bardzo fajnie. Myślałam, że ten nadruk będzie taki bardziej świecący, elegancki, ale ogólnie rzecz biorąc tutaj jest cena 50 zł. W życiu bym za to nie dała 50 zł, więc dobrze, że zakupiłam to za złotych 8. I to jest taki zwykły Krój męskiej koszulki z takim napisem Vibe, chyba tak to się wymawia. I tutaj myślę, żeby wyciąć w ogóle, przyciąć tutaj dekolt, zrobić zupełnie inny tutaj ten rękawek, bo wygląda w niej tak, jakbym mężowi z szafy wyjęła koszulkę, a druga kolejna jest tego samego kroju, czerwona, z napisem Why? <laughs> Why i z tyłu jest znak zapytania. I ona się w sumie troszeczkę różni, jeśli chodzi o bawełnę. Ta jest troszeczkę lepsza, taka śliska, ta jest bardziej sztywna, więc mimo tego, że kroje takie same, to jednak jakościowo bluzeczka ta akurat wypada lepiej i niby kosztowała 35 zł i w niej również zmienię sobie tutaj kształt dekoltu i zrobię coś z rękawkami, więc tu pod tym względem temat koszulek zamknęłam. Do każdego zamówienia gratis była dodawana jeszcze taka torba, więc będę miała ją na zakupy z takimi kocimi oczami i ona jest tutaj również zapinana na zatrzask, więc w sumie jako gratis fajny. A teraz przejdę do sukienek, nie sukienek, tylko spódniczek, które również były tanie jak woda. Pierwsza spódniczka, którą Wam pokażę, jest to taka spódniczka w czarno-białe paski w kształcie litery A i ogólnie rzecz biorąc ona kosztowała 13 zł, więc jest w gumkę, więc spokojnie się w nią mieszczę i myślę, że jakiś tutaj klasyczny outficik w takim marynarskim klimacie się uda z nią zrobić. Kolejna spódniczka to spódnica maxi w kolorze czerwonym. Ona jest dosyć tutaj wąska, więc kilka centymetrów przydałoby mi się zgubić, żeby do lata, żeby się w niej fajnie zaprezentować, ale długość jest odpowiednia, sięga mi do kostki, więc do sandałów, do koturny będzie fajnie wyglądać. Ma też tutaj dosyć spory rozporek, sięgający od kolana chyba w dół. I jeśli chodzi o materiał, myślę, że on może się mechacić po praniu. Jest taki dosyć sztuczny, więc na jakieś bardzo upalne dni się nie nada, ale kosztowała również chyba 13-15 zł, więc na pewno bym nigdzie nie dostała tego typu spódnicy w tej cenie. I ostatnia czarna, w ogóle na stronie wyglądała troszeczkę inaczej, ale ogólnie rzecz biorąc zobaczymy, jak ją wyprasuję, może będzie fajnie się prezentować. Czarna spódnica tutaj z takim w gumkę również z takim mankietem i ona jest taka jakby z trenem, widzicie, tutaj jest spódniczka przed kolano, a z tyłu jeszcze ciągnie się taki tren, więc zobaczymy. Myślę, że na lato też taka dosyć ciekawa propozycja, również w cenie, ta w ogóle początkowo kosztowała 20 zł, więc na pewno dałam w okolicach 10 zł za nią i to byłoby w sumie tyle, jeśli chodzi o to zamówienie. Bardzo Was przepraszam, że nie mogę Wam się pokazać w tych ciuszkach, ale niestety no muszę nad sobą znowu popracować i ogólnie rzecz biorąc też nie mam ochoty zakupywać większej ilości ciuchów, więc staram się ograniczyć. Te ubrania są takie, że nawet jeśli schudnę kilka rozmiarów, to będą nadal dobre, więc tutaj nic nie tracę. Wydaje mi się, że wypada mi jeszcze powiedzieć słów kilka na temat jakości tych ubrań. Jeśli chodzi o takie dotykowe wrażenia, są bardzo pozytywne, bawełna dosyć wysokiej jakości. Jest kilka ciuszków, które są wykonane ze sztucznych materiałów, więc tutaj wydaje mi się, że na stronie jest napisany skład, z jakiego jest zrobione ubranie. Oczywiście na stronie zdjęcia bardzo zachęcają i wyglądają mimo wszystko niektóre rzeczy troszeczkę inaczej niż w rzeczywistości. Jeśli te rzeczy są jeszcze na stronie, podlinkuję Wam je na dole, żebyście sobie zobaczyli. Ogólnie nie zachęcam Was ani nie odradzam Wam zakupów na tej stronie, po prostu to było moje pierwsze zamówienie i summa summarum nie jest tak źle, jeśli chodzi o takie zakupy internetowe, więc cóż tu więcej chcieć, koszulki za 8 zł, tak naprawdę no, normalnie się w tej cenie koszulek zazwyczaj nie dostanie, więc czasami warto skorzystać z takiej okazji, chociażby po to, aby móc w czymś śmigać po domu do sprzątania i gotowania, więc tutaj na pewno te koszulki mi się przydadzą. Dajcie znać, czy robiliście zakupy na tej stronie, czy jesteście zadowoleni z jakości tych ubrań i ogólnie no też nie jestem w stanie Wam powiedzieć, jak one się zachowają po praniu, ponieważ one, jak widzieliście, są tu z metkami. One przychodzą do Was również w workach takich foliowych, zapakowanych, tak jak po prostu są w sklepach internetowych przesyłane rzeczy, więc tutaj nie jest to nic innego niż standard. No i to by było tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że tematyka Was zachęciła. Jutro zachęcam Was do odwiedzenia mojego kanału, ponieważ będzie haul z ubraniami już z sieciówek, będą dwa okrycia wierzchnie oraz kilka fajnych ciuszków, więc zachęcam Was do odwiedzenia mojego kanału jutro, a dzisiaj dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się i do zobaczenia, pa pa!